Chciałabym nazwać te podcasty drugą serią, ale pierwszej nie nazwałam pierwszą, w związku z tym ta będzie po prostu inna. Chciałabym dzisiaj porozmawiać na temat wybiegów i tego, co tam się w ogóle dzieje, dlatego że jest tam masakra. Przeszkadzasz mi. Wracając do tematu wybiegu, albo właściwie zaczynając od tematu wybiegu i tego, co tam się na tych wybiegach dzieje. No bo gdyby tam się nic takiego strasznego nie działo, no to ponad siedemdziesiąt procent z Was nie, ostatnio w ankiecie nie odpowiedziałaby, że nie chodzicie na wybiegi, bo takie pytanie zadałam. Bo ostatnio właśnie miałam zajęcia jedne na wybiegu, bo odezwała się do mnie taka para, która chciałaby wiedzieć, dlaczego ich pies jest taki agresywny na wybiegu i co się z tym, z tą sytuacją dzieje i co oni mogliby zrobić, jak to przepracować. No więc jak już poszłam na ten wybieg i tam sobie chodziliśmy przez godzinę, no bo to wiadomo, że nie można stać, ale o tym za chwilę. Natomiast zobaczyłam, w jaki sposób ludzie wchodzą w ogóle z tymi psami na wybieg, czyli co robią najpierw, czego nie robią właściwie po drodze, zanim wejdą na wybieg. Jak się zachowują na tym wybiegu, czyli już stricte to, jak sobie w kółko chodzą albo też nie chodzą, a zazwyczaj nie chodzą, tylko siedzą na takich ławkach. Albo jak przyjdzie grupka znajomych, to sobie stoją w takim kółeczku na środku, palą sobie fajeczkę, gadają, a w tym czasie ich psy się pierdalają po tym wybiegu. I kompletnie nie ma nad tymi psami kontroli, te psy są nieodwoływalne, nie są nauczone przywołania. Zapytałam Was jeszcze na Instagramie, dlaczego nie chodzicie <laughs> ze swoimi psami na wybiegi. No i zdecydowana większość z Was odpowiedziała, że po prostu um, Wasz pies się źle czuje na wybiegu, jest męczony przez inne psy, albo po prostu ludzie Was tam wkurwiają. I ja się nie dziwię, dlatego że na wybiegu no, jest ciężko, no, <laughs> się przychodzi i po prostu jest januszeria strasznie, straszna momentami. E, więc chciałabym o tym porozmawiać, co można zrobić i czego nauczyć psa, e, żeby to wyjście na wybiegi jednak no, należało do przyjemniejszych, bo my tego nie zmienimy. Ludzie na wybiegi chodzić będą, a czasami ten wybieg ogrodzony jest jedynym w sumie miejscem, w którym jesteście na tyle swobodnie się czujecie w ogóle ze swoim psem, że możecie go puścić z tej smyczy. Dlatego warto może nie walczyć z wiatrakami i oglądać te dantejskie sceny, które są tam odgrywane, tylko może wspólnymi siłami jako społeczeństwo zaczniemy się w tej sprawie komunikować, w jaki sposób możemy poprawić tą komunikację na wybiegach, żeby na przykład można było z tymi psami jednak chodzić na te wybiegi, bo jest to duży, ogrodzony teren yy, z trawką i tam oczywiście ja nie mówię o tych wszystkich, wiecie co, o tych przeszkodach do agility i o tym, co ci ludzie robią na tym agility, tam w sensie próbują po prostu przez te przeszkody, żeby te pieski przechodziły albo przeskakują przez rzeczy, przez które wcale nie powinny przeskakiwać.
Także tutaj kolejnym, jednym z punktów właściwie, który mam tutaj przygotowany, jest to, żeby właśnie trochę uważać z tymi wszystkimi przedmiotami, które tam są, dlatego że one są często też poniszczone, no bo nie na wszystkich wybiegach mamy takie, wiecie, ładne, nowe rzeczy, nie? Bo niestety wszystkie z tych płyt O C B, to się chyba nazywa O C B, no te takie te płyty z tymi wiórami, nie? O C B to chyba były te yy, bletki do yy, tych, do blantów. O S B, dobra. Natomiast yy, wielu z nas mieszka w mieszkaniach bez trawnika, bez podwórka, tak? Nie jest to suburbia jakaś, tylko po prostu mieszkamy w mieście, w centrum i często jest tak, że tego trawnika jest mało, żeby ten pies pobiegał. Takie w Poznaniu akurat miejsca, w których można fajnie puścić psa, żeby sobie polatał bez smyczy, no to jest wiadomo Warta, są to jakieś obrzeża Poznania, nie każdy może dojechać, nie mo- można nie dojechać codziennie, no bo się pracuje i tak dalej, teraz wiecie, będzie ciepło, no to, to można sobie dłużej pozwolić gdzieś tam wyjść. Natomiast jak się ma naprawdę tego czasu mniej i ten wybieg jest w okolicy, no to fajnie by było, żeby można było jednak tę przestrzeń wykorzystać. Wybieg to jest taki, żeby się pies wybiegał. Ale co to znaczy, żeby ten pies się wybiegał? No, może zacznę od tego, co to nie znaczy. Nie znaczy to to, że się wchodzi na ten wybieg i ten pies może sobie samopas biegać i się nim nie interesujemy przez godzinę. Nie znaczy to, że ten pies, jeżeli ma problem z komunikacją z innymi psami, to biega bez kagańca, tylko zakładamy temu psu normalnie kaganiec, bo przypominam, że na wybiegu się chodzi z psem bez smyczy, więc jeżeli nie panujemy nad swoim psem, no to się na, na ten wybieg nie chodzi. Nie chodzimy też z psem na przykład bardzo lękliwym. I to nie ze względu na inne psy, troszeczkę, ale najbardziej ze względu na tego psa, bo on się będzie tam po prostu absolutnie mocno bał. Więc jeżeli na widok innych psów na sto metrów na przykład, gdzieś w parku, on już kuli ogon i nie chce podchodzić do tych psów, to wpuszczanie go po prostu na wybieg, żeby może się przełamał, bo też są takie teorie, jest kompletnie głupie i tego po prostu nie wolno robić temu psu, bo możecie ten lęk tylko i wyłącznie pogłębić. I ten pies po prostu jak będzie widział psa już potem z dwustu metrów, to będzie dostawał szajby. Na początku mogą być to sygnały właśnie stresu, czyli pies będzie taki cały zamknięty, pospinany, a jak tego nikt nie będzie dobrze odczytywał, to po prostu przerodzi się to w sygnały agresji. No i wtedy będziemy mieć agresywnego psa i wtedy przychodzicie do nas i mówicie, że macie agresywnego psa i on nagle zaczął szczekać. Co się stało? No właśnie to się stało, że w dupie wszyscy mieli to, jak on się komunikuje. Więc może warto zacząć od tego, żeby po prostu psa zacząć czytać przede wszystkim jego mowę ciała. Wracając do słowa wybieg. Także powiedzieliśmy sobie, do czego nie służy wybieg. Na pewno też nie służy do miejsca, w którym przychodzimy sobie rozmawiać ze znajomymi i gdzieś tam ten pies sobie jest i, i w ogóle nim się nie przejmujemy. Bo to jest chyba najczęstszy problem, który się pojawia w, w przebywanie na wybiegu, że właśnie przychodzimy i po prostu przychodzimy sobie bardzo towarzysko, co oczywiście ja jestem jakby jak najbardziej otwarta na towarzyskie spotkania podczas spacerów z psami, natomiast warto by było, żeby jednak ten drobny fokus na tego psa był. Po co przychodzimy na wybiegi i o czym warto pamiętać? Przychodzimy na wybieg po to, żeby nasz pies mógł zaspokoić swoją potrzebę socjalną, jaką jest kontakt z innymi psami. I to jest naturalne, dlatego że jeżeli nasz pies nie będzie miał kontaktu z innymi psami, a na przykład ma bardzo silną potrzebę tego, no to będzie na widok każdego psa albo się kładł na ulicy, albo będzie dostawał szajby, albo będzie pokazywał taki wachlarz różnych zachowań, które prowadzą go do nagrody, których się nauczy. Idziemy sobie z tymi psami, które sobie mają zaspokoić potrzeby. Oczywiście, że mają sobie pobiegać, ale nasze psy komunikują się z nami w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach przez mowę ciała. Więc jeżeli będziemy wchodzić jak takie krowy na łące, stać na środku tego wybiegu i w żaden sposób się nie ruszać, to w żaden sposób nie dajemy naszemu psu takiego sygnału, żeby mógł wyjść z jakiejś sytuacji. Tylko stoimy w miejscu. I na przykład klasykiem w ogóle jest to, że na przykład stoję sobie, wiecie, tam jaramy fajeczkę i nagle po prostu pies podbiega jakiś do swojego właściciela, wręcz wpada mu w nogi, przestraszony. Reakcja właściciela jest taka, że no idź się bawić, nie? I mówi, przyszedł się zameldować. Takiego mam zajebistego psa. I ja tak na to patrzę i sobie myślę, ja pierdolę, nie? Jakby stary, no nie, nie. Ten pies przyszedł po prostu do ciebie już piąty raz, bo nie może wyjść z sytuacji, a ty stoisz nadal i w ogóle mu nie pomagasz. Dlatego stanie na środku wybiegu i od tego punktu zaczęłam, bo to jest <laughs> najgorsze, co się, co się może dziać. Stać na środku wybiegu i w ogóle się nie ruszać. To jest rzecz, której po prostu, no ja proponuję osobiście nie robić, tylko jak wchodzimy na wybieg, to pierwsze co robimy, to zaczynamy chodzić dookoła. Albo w ósemkę, albo możecie sobie na przykład jakiś taki szlaczek wybrać, żeby sobie chodzić w jakąś taką, taki jakiś inny wzorek, albo włączcie sobie Google Mapsa i sobie tam róbcie tak, na przykład takie rysunki, jak jesteście artystami. Ale chodzi o to, żeby się cały czas ruszać na tym wybiegu i chodzić w kółko. To jest pierwszy punkt, o jakim chciałabym, żebyście pamiętali. Chodzimy na wybiegu w kółko albo w inny znaczek, ale nie stoimy w miejscu. Druga rzecz, w jaki sposób wchodzimy z psem na wybieg. Jeżeli mamy sytuację, że na wybiegu akurat biega, nie wiem, pięć różnych psów i one biegają ze sobą na przykład przez piętnaście minut, no to tworzą między sobą już jakąś tam taką sforę komunikacyjną i one są już sobie w tym statku, one sobie biegają, już powiedzmy, że zaczęły rozpoznawać swoją mowę ciała, no i jest im fajnie. No i na przykład się tam nawet zaczynają bawić ze sobą. No i nagle pojawia się inny pies, który ma zaraz wejść na wybieg. I on wchodzi i jak dzida w ogóle nie poznaje się przez płot, wchodzi i mieliśmy taką sytuację, że pani weszła z takim malutkim, dziesięcio chyba miesięcznym psiakiem Na wybiegu biegało pięć dużych psów, które już biegały ze, ze sobą jakiś czas. No i ten mały pies po prostu wjeżdża w ogóle bez poznania się przez płot, bez zostania nawet chwilę w tym takim przedsionku, tylko po prostu jak taki, jak taka strzała pani z nim wchodzi na wybieg. No i oczywiście jest jadka, bo to wszystko się działo po prostu za szybko, psy nie miały czasu w ogóle ze sobą złapać żadnego takiego kontaktu, w ogóle nie były w stanie rozpoznać swojej mowy ciała. No i oczywiście tam wyszło, że one się zaczęły troszeczkę tam kotłować. Pani zamiast temu psu pomóc, to go jeszcze podduszała na smyczy i oczywiście afera jak za pięćdziesiąt. Stali, staraliśmy się wy, wy, gdzieś tam tą sytuację przede wszystkim uspokoić. No i słyszymy komentarz tej pani, że, że gdzieś tam na innych wybiegach się tak nie dzieje. No i okej, może być sytuacja, że trafiła po prostu na inne psy, albo coś takiego było innego zupełnie. No i y, sytuacja skończyła się tak, że ta pani sobie po prostu poszła z tego <laughs> wybiegu. E, oczywiście o, obrzucając nas hasłami e, niezadowolenia i, i bardzo, bardzo dużego hejtu, ze względu na to, że e, próbowałam na spokojnie wytłumaczyć tej pani, jaki zaistniał problem, bo tą sytuację od A do Z obejrzałam, dlatego że tłumaczyłam ją moim klientom. Mówiłam, słuchajcie, widzicie teraz, co się dzieje, nie? Bo już było wiadomo to na wstępie, że taka sytuacja będzie. Dlatego, jeżeli przychodzicie ze swoim psem na wybieg i widzicie, i widzicie inne pieski, to spróbujcie najpierw na przykład pochodzić sobie z waszym psem wzdłuż płotu, żeby te psy mogły się zobaczyć, żeby mogły się chwilę przewąchać przez płot, a potem dopiero wejść. Ja zauważyłam, że niektórzy ludzie tak robią i to jest super i bardzo to pochwalam, że puszczają swoje psy już ze smyczy przed wybiegiem. Ten pies sobie parę razy rundek zrobi wokół tego płotku i wtedy wi- widzi już, jakie psy są na tym wybiegu, że to wejście jest takie łagodniejsze, nie? Że ten pies już widzi te inne psy, już je trochę czuje i one się wtedy, wiadomo, wąchają i wtedy właściciel wchodzi, no i od razu przypominam o tym ruchu, <laughs> czyli nie staje w miejscu, tylko zaczyna chodzić w kółko i od razu mamy o wiele mniej sytuacji stresujących. I tam właśnie jak się wchodzi na wybieg, to jest taki przedsionek. I ten przedsionek pełni w sumie takie dwie funkcje. Pierwsza z nich to jest taka, żeby było podwójne wejście na wybieg, żeby zapobiegać temu, żeby on, te psy jednak nie uciekały. A druga funkcja jest taka, żeby jeszcze ten przedsionek wykorzystać właśnie do tego, żeby y, te psy mogły się ze sobą y, skomunikować. Więc jeżeli mamy sytuację, w której jakieś dwa pieski zaczynają się na siebie rzucać przez ten płotek, to postarajmy się na przykład wyjść na chwilę z tego przedsionka i jeszcze pochodzić przy tym płocie, żeby tą sytuację wyluzować, ewentualnie odejść od wybiegu i podejść jeszcze raz. Bardzo rzadko się zdarza, żeby przy pierwszym kontakcie między psami nie pojawiały się żadne warknięcie i sygnały grożące, czyli te dystansujące od siebie. Dlatego po pierwsze trzeba psom Pozwolić na taką komunikację między sobą. Natomiast druga sprawa jest taka, że nie można ich karać za tą komunikację i oczywiście, że nad tym czuwać, więc jeżeli się pojawia zbyt duża agresja, no to wiadomo, że możemy po prostu zrobić większy dystans i pozwolić się psom najpierw wyluzować, a potem zrobić kolejne podejście. I nie jest powiedziane, że jeżeli psy na siebie nawarczą na wejściu, na wybiegu, albo po wejściu mają jakąś taką spinkę, że się, wiecie, staną sztywno, zaczną na siebie tam warczeć, bo przełożą sobie pysk przez kark i tak dalej, że one się nie będą ze sobą bawić, albo że nie będą ze sobą normalnie biegać, bo będą, mogą. To nie jest powiedziane, że jak psy na siebie nawarczą, to już jest kaplica, koniec i nie ma tematu, nie? Z tym, z tą kwestią można sobie naprawdę poradzić, także ten przedsionek wykorzystujemy do tego, żeby też pomóc psom w komunikacji i przede wszystkim, żeby inne pieski, które są na wybiegu, nie uciekły. Na wybieg wchodzimy bez smyczy. Więc jeżeli chcecie chodzić ze swoim psem na smyczy, no to proponuję chodzić wokół wybiegu. Jeśli boicie się wejść na wybieg, to nie ma problemu, można chodzić wokół wybiegu i wierzcie mi, że wasz pies też będzie się w stanie komunikować i też będzie w stanie sobie popatrzeć na psy. Nawet jeśli nie będzie jeszcze gotowy z nimi pobiegać, to chociaż sobie na nie popatrzy. Czego warto nauczyć psa, zanim pójdziemy na wybieg? Powiem tak, można go nauczyć wielu rzeczy, ale taka najważniejsza rzecz, którą trzeba psa nauczyć, to jest w ogóle reakcja na nas. Także żeby jak zawołamy po imieniu, to żeby ten pies się na nas spojrzał i albo odchodzimy w drugą stronę, żeby on widział, że my się poruszamy, albo przywołujemy go na komendzie do mnie, tak żeby mieć jakikolwiek kontakt z tym psem, bo wypuszczanie psa bez takiego kontaktu, żeby on sobie szedł na ten wybieg jak dzida i w ogóle się nim nie przejmować, to nigdy fajnie nie zadziała. Także mm-mm. Jak chcecie wyjść, pójść ze swoim psem na wybieg, to zaczynamy sobie pracę przede wszystkim nad reakcją na imię i tą pracę nad reakcją na imię zaczynamy w domu, potem w spokojnych warunkach i coraz bardziej utrudniamy psu, żeby potem między dziesięcioma czy piętnastoma psami pies na nas reagował, to nie zaczynajcie go uczyć imienia na wybiegu. Jeżeli wasz pies ma problem z na przykład agresją w stosunku do innych psów i używa sygnału gryzienia, żeby zdystansować od siebie zagrożenie, warto mu założyć kaganiec i uczyć go komunikacji w kagańcu, żeby ograniczyć tą możliwość ugryzienia, żeby pies szukał innych strategii komunikacji z psami. Pies w kagańcu, i tutaj apeluję do wszystkich osób, które nie mają psa w kagańcu, że pies w kagańcu, który wchodzi na wybieg, wchodzi po to, żeby uczyć się komunikować i to, że ma ten kaganiec, nie oznacza, że ten pies jest agresywny i macie się od niego odsuwać. Widocznie jego właściciel doskonale wie, jakie cechy ma jego pies i chce zadbać o bezpieczeństwo waszych psów. Więc zamiast krytykować tą sytuację i od razu na dzień dobry ze stu metrów cisnąć po psie, że jest agresywny, spróbujmy tą sytuację zrozumieć i wesprzeć tego właściciela. Z jakim psem chodzimy na wybieg? Z psem, który jest na pewno głodny, dlatego że jak pójdziecie z psem, który jest nażarty na wybieg, to on nie będzie do Was przychodził i na Was reagował, bo on już się najadł, a teraz sobie zaspokaja swoje potrzeby kontaktu z innymi psami. I tutaj wa- bardzo ważna sprawa, starajcie się dawać jedzenie psu w taki sposób, żeby na przykład inne psy nie czuły z tego powodu jakiegoś zagrożenia albo jakieś, żeby się tam nie włączyła jakaś obrona zasobu, więc jeżeli widzicie, że to jedzenie za bardzo rozprasza psy, że one zaczynają sztywnieć przy tym żarciu, że nagle przybiega do Was pięć psów, a macie tylko jedną rękę z jedzeniem i chcecie dać swojemu psu tylko jedzenie, a nagle jest pięć tych psów i nie wiecie, jak obce psy się zachowają, dlatego ja proponuję dawać w taki sposób psu jedzenie, żeby jednak no, nie było tam mnóstwo innych psów, bo nigdy nie wiecie, jak te psy się zachowają. Ja w ogóle nie wspominam o tym, że się nie karmi cudzego psa. Nigdy się nie karmi cudzego psa. Kolejna sprawa jest taka, że ja proponuję, żeby chodzić ze swoim psem na wybieg, jak on już jest troszeczkę zmęczony. W sensie, żeby nie przychodził na wybieg na takiej pełnej szajbie, takiej, takim, takim w ogóle niezużyciu, niezaspokojeniu tych potrzeb, na przykład eksploracji otoczenia czy ruchu. Dlatego, że jeżeli pies jest na przykład nadpobudliwy, ja nie mówię, że wszystkie, ale jeżeli pies wymaga właśnie tak dużej, tej dużej ilości ruchu i tak dalej, to w momencie, w którym ma tą potrzebę niezaspokojoną, może zaspokajać sobie tą potrzebę właśnie na wybiegu i gonić te psy, być taki natarczywy, nachalny, będzie rozpierać go ta energia za bardzo i on nie będzie się za bardzo komunikował wtedy, taki pies, z tymi psami innymi i nie będzie taki skupiony na tej komunikacji, tylko będzie taki rozpieprzony na boki, nie? Dlatego jeżeli wasze psiaki mają taką tendencję troszkę do tego, żeby gdzieś tam inne psy troszeczkę napastować, czy być dla nich natrętne, to spróbujcie sobie przed pójściem na wybieg po prostu zrobić z takim psem najpierw spacer albo pobawić się z nim porządnie zabawką, żeby on się zmęczył tym popędem łupu, a na wybieg już poszedł taki zmęczony i głodny. Co zrobić, kiedy psy zaczynają się kotłować? No bo to, że się komunikują, to wiemy, że warczą na siebie gdzieś tam, jeżą się, no to, to wiemy, to jest naturalna komunikacja, kulą się, bo się boją, to też jest naturalna komunikacja. No ale co zrobić, jak one się zaczną kotłować? Na pewno rozdzielić te psy. I tutaj zawsze zostawiamy psa na wybiegu na jakichś szelkach albo obroży, żeby w razie czego móc właśnie chwycić tego psa i zabrać go z sytuacji stresującej. Są dwie strategie. Albo schodzimy od razu z takim psem z wybiegu i wtedy ten pies sobie troszkę skojarzy ten wybieg z, z taką sytuacją stresującą. Natomiast możecie też spróbować na przykład yy, przekierować zachowanie psa, żeby go najpierw wyluzować na tym wybiegu i dopiero później sobie wyjść. Ale przede wszystkim najważniejszy jest spokój po waszej stronie, żeby ten pies się nie stresował i nie czuł tego dodatkowego stresu po waszej stronie. I jak o to zadbacie, to myślę, że nawet takich sytuacji kotłujących, gdzie tam psy się pogryzły czy coś, Można wyjść na spokojnie, czyli trzeba po prostu psa przekierować, uspokoić, jeżeli się bardzo boi, to dajemy takiemu psu wsparcie, zabieramy go jak najdalej od zagrożenia, pozwalamy temu psu się przyjrzeć sytuacji z daleka, żeby on też zrozumiał, że okej, dobra, nic się nie stało i można się tam otrzepać i jest okej. Bo to jest właśnie na maksa ważne, żeby przede wszystkim czytać psa i to, jak się, wiecie, zachowuje i jego mowę ciała oglądać, tak? Przede wszystkim. Na temat mowy ciała psa i sygnałów takich, którymi się komunikują psy, na pewno będę dużo opowiadać. Przygotowuję dla Was cykl spotkań na wybiegach poznańskich, na których będzie można porozmawiać o tym, jakie są problemy z psiakiem, pogadać troszkę o komunikacji, także stay tuned. To tyle. Yy, dzięki.